Dobry Państwu, Tomasz Szoka-Legiert, kłaniam się nisko, zdrowo i elastycznie i w związku z tym, że film będzie o absolutnym fundamencie, czyli o zdrowiu fizycznym, zdrowiu emocjonalnym i zdrowiu mentalnym, zachęcam, żeby Państwo obejrzeli ten film do końca, ponieważ na końcu będzie, mam nadzieję, fotka, która się Państwu spodoba. A co ważniejsze, mam nadzieję, że ta fotka będzie stanowić inspirację do samodzielnych poszukiwań i robienia takich numerów prozdrowotnych, rozmaitych. Proszę Państwa, tytuł tego filmu jest takim wabikiem trochę, jak 25 sekund może zmienić nasze życie i nas uzdrowić. Malutki wstęp. Im człowiek starszy, tym częściej słyszy sformułowania czy życzenia: życzę Ci zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia, ponieważ zdrowie jest, synku, córcia, najważniejsze i to jest fundament, na którym stawiasz inne piękne budowle. Proszę Państwa, stoję sobie przed ekspresem do kawy w Ikei, naciskam guzik, naciskam stoper, mierzę czas i okazuje się, że moje ulubione espresso robi się 25 sekund. Podczas tych 25 sekund każdy człowiek może robić rozmaite rzeczy ze swoim ciałem. W sposób subtelny, delikatny, niezauważalny dla innych ludzi. Mogę podwinąć kość ogonową, żeby rozluźnić lędźwia. Mogę zrobić coś delikatny usiad na, jeśli jest takie sformułowanie, na kolanach. Mogę coś zrobić ze swoimi stopami. Mogę delikatnie unieść pięty i delikatnie opaść. Dziesiątki rzeczy mogę zrobić podczas tych 25 sekund. Proszę Państwa, o co chodzi w tym trywialnym i prawdopodobnie oczywistym przykładzie? Chodzi o to, żeby odpalić w sobie takiego szalonego instrumentalistę zdrowotnego, żeby przejrzeć sobie takie działania w swoim funkcjonowaniu zawodowym czy prywatnym, kiedy i tak różne rzeczy robię. Siedzę przy komputerze, piszę mail. Stoję i zasuwam jakieś gadki w przerwie w kuchence firmowej. Zjeżdżam windą kilkanaście pięter w swoim wieżowcu. Schodzę albo wchodzę schodami w metrze. Dziesiątki takich miejsc, gdzie i tak to muszę, muszę, muszę zrobić. Jeśli ktoś w sobie odpali taką kreatywność, chęć robienia rozmaitych numerów w tym czasie prozdrowotnych, to później może usłyszeć takie pytanie i teraz uwaga, każda pliszka swój ogonek chwali. Ja bardzo często dostaję takie pytanie, szczególnie jak się popiszę czymś takim jak zrobienie szpagatu bez rozgrzewki, choć to też jest troszkę bajer, bo to nie jest prawda, że bez rozgrzewki, bo jestem prawdopodobnie wiecznie rozgrzany. Każda pliszka swój ogonek chwali, śmierdzi to troszkę lansem, ale skończyłem 50 lat i ciągle potrafię zrobić szpagat bez rozgrzewki. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że ludzie mnie pytają, co ty, Tomek, ćwiczysz i jak dużo ćwiczysz? I odpowiedź jest taka, <clears throat> przepraszam, że ja nie ćwiczę, Nie chodzę na żadną siłownię, nie chodzę na żadne jogi. Ja ćwiczę non-stop przy tego typu historiach jak robienie kawy, schodzenie po schodach itd., itd. Proszę Państwa, przykładów można mnożyć i te przykłady będę mnożyć w kolejnych filmach, ponieważ taką zajawkę prozdrowotną, jaką mam, chcę tą zajawką zdrowotną, jakkolwiek brzmi słowo zarażać, chcę ją bardzo mocno promować i pokazywać, że momentów do budowania swojej witalności, że o radości nie wspomnę, jest 1 500 100 900, żeby to wprowadzać w swoje codzienne funkcjonowanie. I teraz jeszcze jedna ważna rzecz. Jak ja to od czasu do czasu mówię na rozmaitych szkoleniach czy w prywatnych rozmowach, to dostaję, no nie, no powiedzmy, że niezbyt często, ale dostaję takie informacje. No dobra, ale jak ja bym się tak co chwilę musiał zastanawiać, wymyślać jakieś rzeczy i tak dalej, i tak dalej, to czasu mnie nie starczy. Proszę Państwa, to jest nieprawda. Jeśli przyjąć i pracować logiką i przypomnieć sobie coś takiego jak sformułowanie pamięć mięśniowa, przypomnieć sobie poziomy uczenia się, że na pewnym poziomie, jak człowiek pewne rzeczy powtarza, to one wskakują na poziom nieuświadomionej kompetencji i wchodzą z automatu. Człowiek, jeżeli wypracuje takie cielesne sztuki prozdrowotne, to później nie musi o tym myśleć, że włączając guziczek na kawę, nie myśli, nie planuje, że zrobi coś dobrego dla swoich kości, na przykład dla swoich mięśni, dla swoich stawów. Jeśli człowiek wychodzi z toalety i myje ręce, a większość ludzi tak robi, to to jest doskonały moment, żeby wytrenować swoje ciało do tego, żeby kilka subtelnych ruchów wprowadzić i wyjść z tej toalety jeszcze zdrowszym i jeszcze szczęśliwszym. Proszę Państwa, no niestety muszę się ugryźć w zdrowy język, ponieważ o zdrowiu mógłbym rozprawiać godzinami, ale zostawię to sobie na kolejne 108 odcinków. Życzę Państwu witalności, zdrowia i radości. Jak obiecałem na samym początku, tak dotrzymuję słowa na koniec i umieszczam zdjęcie, które pokazuje, w jaki sposób potrafię ustawić stopy. Czyli palce jednej stopy spotykają się z piętą drugiej stopy. I to nie jest tak, że ja to robię na przysiadzie. Ja potrafię tak się wyprostować i tak stać. Czego to dowodzi? Być może trywialnej i śmiesznej dla Państwa rzeczy. Dla mnie to dowodzi, że jestem odrobinę elastyczny, szczególnie w pasie biodrowym, w kolcach biodrowych. Najważniejsze dla mnie jest jednak to, że zachęcam Państwa do samodzielnych eksperymentów z takimi luzami i elastycznością w ciele fizycznym. Tym bardziej, że takich miejsc, które bywają po naszym biegnącym, pędzącym życiu spiętych jest wiele i dobrze jest takie miejsca rozruszywać, jeśli jest takie słowo w języku polskim. Proszę Państwa, ja propos luzu, tym razem w gardle i luzu przed oceną innych ludzi, to dzwoń, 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 dzwoneczku. Wiadomo gdzie.